Witam serdecznie, jestem na strzelnicy w Maryninie. Dzisiaj nadszedł dzień testowania karabinka PAC15 na dystansie 100 metrów. Ja mam na imię Marcin, zapraszam na film. W dzisiejszym teście sprawdzę wszystkie modyfikacje, jakie wykonałem w tym karabinie, a przy okazji również sprawdzę różnego rodzaju amunicję, jaką tutaj przywiozłem. Mam tak, amunicję w tym pudełku Sred Belota. Będę używał również amunicji Norma Tactical GGG. To są amunicje wszystko 55 grainowe oraz amunicję GGG z pociskiem Sierra 69 grainów i Nosler z pociskiem GGG z pociskiem Nosler 77 grainów. Oprócz tego przywiozłem dwa rodzaje własnej amunicji, którą elaboruję. Jedną taką, którą elaborowałem do tej pory. Druga to będzie amunicja, którą po raz pierwszy robiłem. Tam wprowadziłem pewne modyfikacje w obróbce łuski. Także zapraszam do zabawy.
Widzę, że on jest zajebiście wysoko, więc się pokręci.
Ale
Górną na pewno swoją.
Wziąłem kiedyś koszyczek.
A ja tak
Ok, także wszystko wystrzelane. Tutaj mamy serię próbną na zimnej lufie. Serię Belot celowane w tym miejscu, poszło wszystko tutaj w górę. Firma Normal, no rozrzuciło to dosyć mocno. GGG standardowe, wszystko poszło, ułożyło się tutaj, jeden odskok. Potem GGG na pocisku Sierra mamy rozrzut w tym miejscu, 5 pocisków. GGG na pocisku Nosler 77. Tak wygląda. Moje, które robiłem, to przeregulowałem lunetę, mamy skupienie w tym miejscu i te, które teraz poprawiałem, trochę obróbkę łuski, mamy skupienie tutaj w tym miejscu. Także w tym filmie to będzie wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Łapka w górę tradycyjnie poproszę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.